To potężna organizacja była, którą Hitler stworzył.
Jugendamt poszerzył sobie samowolnie wyrok sądowy o zakazanie mi mówienia po polsku.
Jest prawo, że w ciągu dwudziestu czterech godzin ojciec ma prawo zabrać dziecko do Polski.
Albo podpiszę to pismo, albo już więcej dzieci nie będę widzieć.
Witam Państwa w programie Fundacji Polsat Nasze Dzieci. Każdemu dziecku warto pomagać. Dzięki Państwu Fundacja Polsat może pomagać już tysiącom dzieci. Czas poznać kolejne z nich. Ma na imię Julia.
Każde dziecko zasługuje na szczęśliwe dzieciństwo. Sześcioletnia Julia ma to, co najważniejsze. Miłość, rodzinne ciepło. Brakuje jej tylko jednego. Brakuje jej zdrowia. Jelito cienkie u noworodka mierzy około dwustu pięćdziesięciu centymetrów. Jelito Julii miało jedynie pięć centymetrów. Dziewczynka karmiona jest pozajelitowo, bierze ogromne ilości leków. Jest bardzo dzielna. Znosi to wszystko, bo chce żyć i bawić się jak jej rówieśnicy.
Szlaczki łączę.
Jeśli chcesz pomóc, wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Wystarczy chcieć.
Prawda, że warto pomagać. Przyzwyczailiśmy się myśleć, że małżeństwa mieszane bywają ryzykowne, szczególnie jeśli różnice kulturowe między małżonkami są ogromne, powiedziałabym fundamentalne. Wtedy często jest tak, że matka musi porwać dzieci i z pomocą detektywa wrócić do swojego kraju. I trudno nam uwierzyć, że takie historie mogą się dziać całkiem blisko, po sąsiedzku, na przykład w Niemczech. Otóż na przykład państwo pomorscy. On Polak, ona Niemka, a historię ich dzieci opowiedzą nam ich polscy dziadkowie.
Tania i Wojciech pobrali się w dziewięćdziesiątym piątym roku w Hamburgu. Po dwóch latach urodziła się córka Justynka. Po kolejnych dwóch druga córka Iwonka Polonia. Tworzyli szczęśliwą rodzinę.
Chodziłem z nimi dookoła tutaj bloku, po mieście, na skakankę. To tutaj są huśtawki różnego rodzaju, więc też się bawiliśmy wspólnie i bardzo się cieszyłem, kiedy się śmiały, kiedy się trzymały, kiedy się nawet bały, żeby nie zleciały z tych huśtawek. Również po uliczkach tego miasta zawsze były zaciekawione. Jeździliśmy na jezioro Jeleń. Pamiętam, jak się bawiły w domek taki. To jest ich domek. Koło tam, koło budowały z liści jakiś murek. No i przy tym była, było dużo śmiechu, dużo radości.
Ja czułam, że one bardzo lubią mnie, obydwie. Ta malutka Iwonka. Chciała się jakoś upodobnić, bo nie wiem co, ale wyczuwałam, że to dziecko patrzy na mnie i zakłada słoneczne okulary. I tak się uśmiecha i tak mówi okulary i tak do mnie się przymila. I ja to przyjęłam, że babcia ma okulary, ona też chce.
Zawsze mam w pamięci ich szczebiot, ich, ich radość, to ganianie z pokoju do pokoju, wyskakiwanie na kolana. No, także czuliśmy się bardzo blisko związani.
W lipcu dwa tysiące trzeciego roku Tania zabrała dzieci i wyprowadziła się. Po dwóch latach sąd orzekł rozwód. Dziewczynki zamieszkały z matką. Ojciec liczył na częste kontakty z córkami. Przeliczył się. Dziadkowie również.
Ostatni raz widziałem wnuczki cztery lata temu i to było na pogrzebie mojej teściowej. Także od tego czasu nie miałem żadnych kontaktów, nie widziałem, nie słyszałem.
Dzieci mi szkoda. Dlaczego dzieci cierpią? Dlaczego one ranione są? Ludzie dorośli. Ja wołam, do, jak mam okazję teraz, wołam do każdego serca ludzi dorosłych, by dzieci nie ranili.
Dorośli, do których apeluje babcia, to przede wszystkim niemieccy urzędnicy i była synowa.
Z synową się spotkałam i no, objęłyśmy się, płakałyśmy obydwie. Chciałabym się spotkać, czy na ulicy, gdziekolwiek, żeby je tylko przytulić. A ona mówi, jeszcze nie. I myślałam, może, może za jakiś czas, a to cztery lata to trwa, jeszcze nie. Ale ja wybaczam, tylko ja pragnę tylko tej rela- relacji. Ja, żeby nikt, i nikt nie ma prawa z ludzi tego zrobić. Ja tego jestem pewna. Ja, to jest, dzieci są podarunkiem od Boga, a wnuczki tak samo. Tego nam nikt nie ma prawa zabrać. Bardzo je kocham, tak bardzo je kocham, że i tęsknię. I, i to jest moim pragnieniem, żeby rychło, żebym się mogła spotkać.
Nawet w snach często rozmawiamy ze sobą. <clears throat> Także liczę na to. Nie wiem, na jakiś cud, ale myślę, że to się powinno stać.
Po prostu czekam. Czekam.
Niemiecki Urząd do Spraw Dzieci i Młodzieży, Jugendamt, wyznacza ojcu terminy i miejsca spotkań z córkami. Od rozwodu dziadkowie nie widzieli ukochanych wnuczek ani razu.
Po prostu. Tam nie trzeba słów. Wystarczy przytulić.